W sumie to jest świetna logika. Rozwalam... O! Serwus, z tej strony Serwi, a to jest The Forest. Zaczynamy nową serię na moim kanale, no właśnie z gry The Forest. Oczywiście zaczynamy od początku, bo nie będę zaczynał od mojego save'a, na którym sam gram, ale zagramy oczywiście nową gierkę, rozpoczynamy. Więc widzimy się już w samolocie. Okej, jesteśmy już w samolocie. Lecimy sobie wysoko nad bodajże, nie wiem, Kanadą. Pozwól, synu, że wezmę to od ciebie. Nie przyda ci się już. Nasz syn oczywiście ma na imię Timmy.
Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence.
O!
Please return to your seats and keep your seatbelts fastened.
Turbulencje. Zaczynają się. O!
Flight attendants and cabin crew, please
Uuu, spadamy. Uuu. A mówili, że podczas turbulencji trzeba zakładać te stoliki. Było posłuchać. O. Au. Musiało boleć. <laughs> No i mamy tego gościa. Zabiera Timiego. No cóż, budzimy się w tym momencie już w rozbitym samolocie. Wszędzie jesteśmy cali w krwi. A oto jest nasza pierwsza broń. Nasze pierwsze narzędzie. Topór. Oczywiście polecam na sam początek nie wychodzić od razu z samolotu, tylko pozbierać rzeczy, które są zostawione w samolocie, bo mogą się nam przydać. Na przykład jedzonko, alkohol. O! I taki bardzo dobry hint dla was. Nie zapomnijcie tej kartki, bo później będziecie musieli chodzić po tych jaskiniach i znowu szukać tych ciał pasażerów. Tak, ciał, już niestety. Ten. Można też rozbić tą babuszkę i No cóż, zdjąć z niej ubranko, ale nie potrzebujemy. Tak. Oczywiście, jak każdą prawdziwą rozgrywkę <laughs> w The Forestie zaczynamy od otwierania walizek. Walizki mają w sobie bardzo ciekawe rzeczy typu szmatki, batony, też również alkohol, sodę też można znaleźć, naszą taśmę klejącą, taśma klejąca, baterię też znaleźliśmy. No nie ma, powiem tak, nic wow, ale bardzo potrzebne. Niestety muszę was przeprosić za to, że gra jest po angielsku. Niestety na konsolę PS, na konsolę nie ma niestety polskiej wersji językowej, więc będziecie musieli znosić mój łamany angielski, który no cóż, nie jest łamany i nie jest perfekcyjny. Choć wiele rzeczy rozumiem, tak wiele rzeczy nie potrafię, nie potrafię wielu rzeczy powiedzieć. Nie jestem profesjonalistą, jak zresztą widać po mnie. Ale no, mam nadzieję, że seryjka wam się choć trochę spodoba. Choć tak trochę. Nie wiem, może w ogóle cokolwiek lepszego od tego, co kiedyś nagrywałem. Zresztą też chcę wam bardzo ważną rzecz powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwy, że w końcu mogę zacząć nagrywać w miarę regularnie. Tak, regularnie. Więc mam nadzieję, że docenicie to, że powróciłem. Choć pewnie macie ważniejsze rzeczy od oglądania tego kanału, ale okej, rozumiem. Mamy tam jelenia. Uhu, pusty ekwipunek. Mamy tam jelonka Bambiego, więc zrobimy sobie dzidę. Spróbujemy go upolować. A, chwila. Szlak, za wysoko. Kolejna dzida. Weźmiemy sobie ją, zbindujemy na dolną strzałkę. I cyk. Poszedł. A to nasz... Halo. To nasz pierwszy jelonek. Prześliczny, prawda? <laughs> Ale niestety my go przeznaczamy na dość, no, po prostu zostanie naszym pierwszym obiadem. To są za jagódki?
Nie mam pojęcia. A, to są te złe. To nie polecam. Tam jest kolejny Bambi, ale gdzieś nasza Dzida nam uciekła. Kamyk. Nie no, kamienia już nie możemy. Dobra, dobra, mamy tutaj to. O, kolejny boozy alkohol. Tak, mamy tutaj nasz prześwietny notes. Ale potrzebujemy zrobić... O, to. To nam się przyda. Oznaczamy sobie tutaj nasz samolot, naszą część samolotu. Bardzo przydatne na później, dopóki jeszcze nie znajdziemy mapy. Będziemy mogli mniej więcej wiedzieć, gdzie jest jedzenie darmowe. Darmowe to nawet biorę dwa. <laughs> Jakby kto, no. Jakby to prawdziwy Janusz powiedział. Ale no. Więc skoro jesteśmy mniej więcej już, jesteśmy, nie wiem, w sumie nie wiem, gdzie się rozbiliśmy. Nie pamiętam. Mniej więcej, więc pójdziemy w stronę jakiejś otwartej przestrzeni. Okej, dobra, to już wiem, gdzie jesteśmy. Jesteśmy... Tutaj są walizki kolejne. To jest symulator otwierania walizek. Niczym skrzynek w CSGO. <laughs> Można jak najbardziej. Powinniśmy się ewakuować z tego miejsca jak najszybciej, bo za niedługo przyjdzie tutaj patrol kolegów, a my niestety jeszcze nie jesteśmy przygotowani na przyjęcie naszych drogich przyjaciół. Więc pierwsze... Zając. Pierwsze co zrobimy, to się wykąpiemy. Żebyśmy zmyli krew. O, pan Żółwik. Przepraszam, panie Żółwiu, ale posłuży pan jako nasz kolektor wody. O, patrzcie, jaki fajny. Fajna głowa. Dobra, siomi stąd. Mamy linę. Czader. Dobra, pójdziemy zwiedzić najpierw te kontenery, skoro tu już jesteśmy. Przy okazji poniszczymy ich totemy. Znaki... Aj, nie wiem, co to jest. Ważne, że to im zniszczymy i będą się na nas gniewać. Czemu nie? Czemu nie? Zresztą są właśnie dwa... Czader.
Są dwa jakby, nie wiem, sposoby grania w tą grę. Można na początku grać tak neutralnie, żeby nie niszczyć właśnie przy kanibalach tych ich, nie wiem, tych ich totemów. Drzew też nie rąbać, ani ich nie atakować, to wtedy będą tacy neutralni wobec nas. No, ale oczywiście to nie potrwa za długo, bo ataki się będą nasilać powoli. A my sobie pozbieramy wszystko, co może nam się przydać. No, nasz ekwipunek się powiększa. Pięknie. Dobra, odznaczam, że mi się tutaj nie mieniło nic, proszę. Dziękuję, nie lubię, jak się mieni. Błyszczy. Dobra, to nie rozwalamy, bo to już nie potrzebujemy. Jakiś dokument. Okej. To nam się nie przyda. Coś tu mamy. Mamy coś tutaj? Nie, nic tu nie ma. Dobra. O! Żółwie. Dziś będziecie żyć, koledzy. Więc sobie żyjcie. Swarte mordeczki, a my tutaj... Dobra. Czysto. Dobra, kolejne kardy. <clears throat> Przepraszam, płyty. Płytki. U. Jaszczurka. Panie jaszczurko, chce pan zostać... O. Okej. Rozumiem. Okej, pan jaszczurka będzie teraz biegał. U, a jednak nie. Bagacz. Trafiony, zatopiony. No i pięknie. Dobra, zebrane. Witaj, panie waranie. Nie wiem, to jest jaszczurka po prostu. Dziwne. Dzida. Dzidę mi zjadło. No chyba, że to jest jednorazowa. Dziwne. Jeśli tu jest wejście do jaskini. Kolejne zresztą. Bo kilka ich jest. O! Są! Są tam koledzy na górce. Obserwują nas, czy nie robimy złych rzeczy. Ale oczywiście my zawsze robimy złe rzeczy i nie będziemy współpracować z takimi tubylcami. Witajcie. Tak? Chcesz się bić już? Chcesz się bić, tak? Dobra. To prawdopodobnie mamy już śmierć. Siema.
Dobra. Mamy go. No co się patrzysz? Chcesz dzidy? A, nie patyk. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, poczekaj chwilkę. O? Możesz ty. A, co? To już klękałeś, tak? Już klękałaś, tak? Spierdzielaj mi stąd. Wynocha. To moje pole. Przywłaszczyłem sobie je przed chwilą. O nie, to są białe. A, to też niedobre. A, szlak, szlak. Chwila, mogłem założyć sobie zbrojkę z naszego jaszczura. Dobra. Trafiona. Zatopiona. Dobra, chodź do tego twojego kolegi. Jesteś tu? O. Panie jaszczurko, pan chciałby zostać moją zbrojką? Chciałem powiedzieć armorem, ale ile można? No, to był rzut. Serwi, świetny rzut. Jestem z ciebie dumny. Dobra, rozpalimy sobie tutaj małe ognisko, żeby spalić truchła. Palenie trucheł. Moje ulubione zajęcie, takie ciepłe dni jak ten. Najlepiej. Dym z ciała najlepszy na cerę. <laughs> O, i mamy ptaka. Okej. Po ptaku. No i mamy mięsko. Świetnie, dobra. Soda. Tak, co nam jest potrzebne na bukłak? Dobra, nasze ciała się spaliły. Przepaliły i mamy już kości. Mamy ich aż 12, dobra. To skoro mamy już kości, to weźmiemy sobie 3 kości, naszą słabą dzidę i 3 szmatki i mamy lepszą dzidę. O tak. Mocarna dzida. Potężna. Dobra, przed nami jest wioska.
Wioska kanibali.
Weź się. A, dziękuję. Dziękuję, że się zniszczyłeś. Można jak najbardziej. Implanty zębów. Zamiast implantów mamy długopisy.
Sztuka, sztuka. <laughs> O, królik. Tutaj dużo królików biega. Ale niestety ja z dzidą nie upoluję żadnego. Bardzo trudno jest upolować królika z dzidy. Najlepiej jakbyśmy sobie właśnie łuk zrobili. Możemy, możemy. Okej. Mamy to. Tu mamy liny. Przydatne. Pieniądze. O mój Boże. Pieniądze. Okej. Tu możemy się zapisać. Okej. Okej. Po zapisie. Możemy iść dalej. Chwila. Czy ja już nie mogę zrobić łuku? Snowshoes. Crafting bow. A, jeszcze szmatka. Dobra. I mamy nasz łuk. Dobra, teraz strzały. Ile mamy piórek? 3. Kiepawo. Jesteśmy tutaj, mamy namiot. I mamy nasz oto lej krasowy. Piękny. Bardzo piękny. Tylko trzeba uważać, żeby tam nie spaść, bo inaczej będzie no kiepawo, kiepawo. Możemy w sumie iść odwiedzić naszych kolegów w ich głównej bazie, w ich głównym obozowisku. O, na kamieniu się zaciąłem.
Kondycha. Dobra, może weźmy sobie leki. Mamy mało zdrowia. Czemu nie? Czemu nie? Mamy tych leków dosyć sporo.
Dobra. Noc się robi, a my nie mamy gdzie się schronić. Dobra, chodźmy dalej jeszcze. Najwyżej po ciemku będę budował.
Tu mamy strumyk. No dawaj, dawaj, kondycha, dawaj. Okej, kondycha się odnowiła. Znaczy, w sumie stamina bardziej. Nieważne, nieważne.
Ziółka. Przydatne. Uuu, ciemno. Chwila, chwila. Zaradzę na to. Okej. Zrobimy sobie pochodnie.
Te krzaki. A, po naszej pochodni, no świetnie.
Dobra, to tutaj może zrobimy taktyczny mały obozik. Mógłbym? Dziękuję, gro. Okej. Okej, dobra. Potrzebujemy więcej patyków i więcej liści. Okej, mamy to. Teraz może zrobimy sobie takie małe ognisko na... Jakie mamy tutaj mięsko? Mamy tutaj małe mięsko. Możemy sobie małe mięsko zrobić. Okej, mamy to. O, przestało padać, jak ślicznie. Dobra, małe mięsko. Cyk. W sumie to jest świetna logika. Rozwalam... O, siema. Chcesz skosztować? Mam więcej mięska, jeśli chcesz. Ale widzę, że ty chyba nie masz ochoty ze mną rozmawiać. Rozumiem cię. Też bym w sumie był wnerwiony, jakby ktoś wchodził po moim lesie. Jakiś bezpański koleś, który rozpala sobie ognisko i wcina mięso w moim lesie bez mojej zgody. Rozumiem cię. Dobra. To co, idziemy spać. Oczywiście nasz szałas się rozwalił. My sobie zrobimy jaszczura. Wypijemy sodę. I będzie git. Tekstury, proszę znikać. Dziękuję.
No. No dawaj, płoń szybciej. Okej, dziękuję. I wsuwamy mięcho. I jest giteusz. Dobra, możemy zmierzać dalej w stronę obozowiska głównego. Jest to mniej więcej w tą stronę. Dobra, zgaszę już zapalniczkę, bo jest jasno. I nie, to nie jest to. To jest jakieś takie poboczne, ale tu też są fajne rzeczy, ponieważ tu mamy... Dzięki. Tu mamy miejsce, gdzie możemy rozwalić to i dostać część do pistoletu skałkowego. Okej. Dziękuję. O, nowe ubranko. O, nowe ubranko. Dobra, fajnie, fajnie. No, podnieś się proszę, dziękuję. Dobra, króliki uciekają jak zawsze. O, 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 garnek. Okej, może siadaj stąd, ptaku. No. Czy wy możecie ze mną współpracować i mi nie przeszkadzać? Dziękuję. No. Dobra, tu już nie ma żadnych lin. Możemy stąd zmykać. A więc no. U! Jaszczurka. Okej. O! Koledzy! A jednak to są liny. Witaj! Przywitam cię w naszym polskim stylu. Dostaniesz po ryju. A nie, bo tego namiotu nie przeszukiwałem. Dlatego. O, witaj. Ty też chcesz zostać przywitany w naszym polskim stylu? Nie ma sprawy. Okej. Zostawię was tutaj samym sobie i przemyślcie swoje zachowanie. Cześć, tu serwis przyszłości. Podczas montowania filmu zauważyłem, że jest on zbyt długi, więc musiałem go przedzielić na dwie części i no niestety nie mogłem zrobić jednego długiego filmu, bo to by było w sumie troszeczkę bez sensu. Ale obiecuję wam, że następna część pojawi się no, w najbliższym czasie.
Mam nadzieję, że to nie będzie dla was problem. Wam będzie się przyjemniej oglądało krótszy materiał, mi się będzie przyjemniej montowało krótszy materiał, więc trzymajcie się i do następnego. Buja.